Robiła już pani dla męża imprezy niespodzianki?
To jedyny sposób na imprezę dla niego.
Ze względu na dużą rodzinę?
No właśnie.
Wyglądam łódki pana Kwinta. Nie widać jej.
Nie ma co na razie wyglądać. Jeszcze ze dwie godziny go nie będzie.
A! Ojej, George, ja dziś nie obchodzę urodzin. Zaczekaj na pana Kwinta.
Widzę, że wrócił wcześniej.
O, co teraz będzie?
Niech pan go weźmie do siebie i zabawi jakoś aż do przyjęcia.
Nie teraz, George.
Jak się miewacie, moi drodzy?
O, widzę, że łódka przecieka. Pechowy dzień, co?
Ech, nie jest tak źle. Widziałem kawałek rzeki, którego dotąd nie znałem. Dno. Pójdę zmienić mokre skarpetki.
E, nie, nie, to znaczy zapraszam do nas. <laughs> Chciałbym zbudować małą sadzawkę i potrzebuję rady na temat ryb.
Ech, no dobrze. Tylko się szybko przebiorę i...
Proszę, to twoje, idź do nich.
Ech, niech będzie. No to już pójdę.
Żaden kwint nie oprze się tym ciasteczkom. Mogą ci się przydać. No to do zobaczenia.
Pan w żółtym kapeluszu i George zasypali pana Kwinta mnóstwem pytań.
Tu chyba będzie najlepsze miejsce na moją sadzawkę, jak pan myśli?
W takim dużym zbiorniku może pan hodować niemal każdą rybę.
George chciał już zapytać, ile wielorybów się zmieści, kiedy nadjechał brat pana Kwinta, Flint Kwint.
E? O, dzień dobry. George, to jest brat pana Kwinta, zawiadowca stacji.
Cześć, Clint. Wszystkiego najlepszego.
Cześć, Flint, wszystkiego najlepszego.
Oni urodzili się tego samego dnia, więc Flint też nie może dowiedzieć się o imprezie, jasne?
Kwintowie byli bliźniakami. Dwie osoby, którym można życzyć sto lat. Piękny dzień.
Słyszałem, że potrzebujesz pomocy, więc przyjechałem.
Tym razem chodzi o ryby, a nie o pociągi, więc możesz podnieść kotwicę. Spotkamy się potem w domu.
E, niech pan nie odchodzi, bo wokół naszej nowej sadzawki będzie jeździła kolejka. Zaraz wrócę.
Halo?
A, tutaj Kwintowa? Nieszczęście! Cukiernikowi zepsuł się samochód i nie mogą mi dostarczyć tortu.
Spokojnie, ja tam zaraz podjadę.
O, dziękuję. To jest cukiernia pana Piscatto przy placu Franklina.
Twoja kolejka nad sadzawką tylko wypłoszy ryby.
W takim razie zostaje tunel.
Panowie, muszę jechać do miasta. Zajmiecie się George'em?
E, jasne, omówimy w tym czasie szczegóły konstrukcji.
George, tylko dopilnuj, żeby się stąd nie ruszyli i nie zepsuli niespodzianki.
George wiedział, że to nic trudnego, bo bracia będą się ze sobą kłócić godzinami.
No to mamy już wszystko omówione. Będzie sadzawka i kolejka.
A teraz zabierzemy cię do siebie i narysujemy plany.
George musiał zatrzymać Kwintów w ogrodzie, inaczej nici z niespodzianki.
Kruche rybki!
Kruche rybki, mniam, mniam, mniam.
Mniam, mniam, mniam.
No cóż, możemy przekąsić je tutaj, a potem wrócić do domu.
Doskonały pomysł.
Im więcej krakersów, tym dłużej Kwintowie zostaną w ogrodzie. Ale coś tu się nie zgadzało.
Kolejka przywiezie karmę dla ryb o dziesiątej i potem o trzeciej.
Pora coś przekąsić.
Szwagierka doniosła mi właśnie, że potrzebujecie posiłków. Cześć, Clint. Wszystkiego dobrego. Cześć, Flint. Dla ciebie też.
Cześć, bracie, wszystkiego najlepszego.
Cześć, bracie! Wszystkiego najlepszego!
To ty nie wiedziałeś? Urodziliśmy się tego samego dnia. Jestem od nich starszy. O dwie minuty.
Trzech Kwintów to aż trzy okazje, żeby zawołać sto lat. Coraz lepiej.
Kruche rybki. Mniam, mniam, mniam.
Nie śpiesz się tak, byliśmy tu pierwsi.
George musiał przynieść trzeci talerz dla trzeciego z Kwintów.
Nieźle. A gdzie straż nabrzeża?
Zaczekajcie, ja mam w domu sok, najlepszy do tych ciasteczek. Chodźcie wszyscy ze mną. George! Dokładnie taki sok. No dobrze, usiądziemy sobie tutaj i zabierzemy się za kruche rybki. <laughs>
Kruche rybki!
Mniam, mniam, mniam.
George musiał się przyznać, że wylał sok.
Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego!
George, poznaj naszą siostrę, jedyną w rodzinie lekkoatletkę. Ma trzy złote medale olimpijskie.
O, daj spokój, to było dawno temu. Widziałeś? Trzy.
Czworo Kwintów, cztery okazje, żeby zawołać sto lat. Coś wspaniałego.
Słyszałam, że chcesz wybudować bieżnię dla sportowców. Czy to są kruche rybki? Mniam, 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 mniam.
Nim George podzielił ciastka na pięć porcji, Kwintów znowu zrobiło się więcej.
Jak miło was widzieć wszystkich razem. Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego!
George, poznaj naszą siostrę Cent Kwint. Drukuje pieniądze dla rządu.
Oto moje najnowsze dzieło. Słyszałam, że jest wam potrzebny kosztorys nowej sadzawki.
Pięcioro? O, tak, zgadza się. To już wszyscy Kwintowie. Jesteśmy pięcioraczkami.
Ciekawy jestem, do czego jest ten pilot.
O, George! Znalazłem twoją łódkę. W zamrażalniku. Gdybyś trochę bardziej pilnował swoich zabawek, nie gubiłbyś ich bez przerwy. Chcesz iść ze mną do parku? Cieszysz się, że łódka się znalazła? E, George?
Fryga też chciała się bawić w błocie.
Słuchaj, George, a może pójdziemy do domu coś przegryźć? Tylko wytrzyj się najpierw trochę, bo jesteś brudny. <laughs> Widzę, że to będzie trwało cały dzień. Chodź, umyjesz się w domu. No dobrze, George, kanapki... Gotowe? Zanim siądziesz do stołu, musisz się umyć. Idź do łazienki, a ja zaczekam. Ach. Ach.
Tylko dwie rzeczy mogły skłonić George'a do kąpieli. Piana i... i... żaba rechotek. George nie mógł go znaleźć.
George! George, czemu to tyle trwa? Później tutaj posprzątasz. Najpierw umyjesz się sam i wreszcie zjemy lunch. No wskakuj. <laughs> Rozumiem. Chcesz, żeby cię wrzucić do wody z pluskiem, tak? Dobra. No to już, płyń po oceanach. <laughs> Nie łaskocz mnie. <laughs> Tak, ja wiem, że już dzisiaj się kąpałeś, ale jesteś cały w błocie.
George, a widziałeś tę pianę? Patrz.
Nie było mowy o kąpieli bez rechotka. Gdzie on się podział?
George. O.
George nie chciał się przyznać, że znowu zgubił zabawkę. Na pewno zaraz ją znajdzie.
George! George! George, nie chcesz się wykąpać? A wieczorem się wykąpiesz? Nie wiesz tego. A jutro? Nigdy? A, okropnie się utytłałeś i wszędzie zostawiasz ślady. Ech. No dobra, George. Nie będę cię zmuszał do kąpieli, ale może umyjemy twoją ciężarówkę. Nie przeszkadza ci, że ja w tym czasie wypucuję samochód?
George uwielbiał robić pianę. Nie potrzebował do tego wanny. Wystarczyło wiadro i trochę mydła. Mydlane bańki były lekkie i lśniące i tańczyły w powietrzu. Ale George przypomniał sobie o rechotku.
Haha, świetnie! Czyściutki. Gotowe. A.
Dzień dobry. George, jak ładnie wyglądasz. E, no cóż, z jednej strony wyglądasz ładnie. Chyba przyda ci się szybka kąpiel.
Ech, no właśnie, ale nie mogę go skłonić do kąpieli. Nie wiem, co robić.
Może George jest za duży na kąpiel w pianie.
Oczywiście. No jasne. Ach, moja małpka tak szybko rośnie. Właśnie przyszło mi coś do głowy. No chodź, George, do domu. O, o, dziękuję pani profesor. Jest pani genialna.
No tak, wiem.
Chyba rozumiem, dlaczego nie chcesz się więcej kąpać. I zgadzam się, od tej pory zamiast się kąpać, będziesz brał prysznic.
Teraz już możesz odkręcić wodę. O! A, o! George? George. A. Dobra. Ani kąpiel, ani prysznic. Wyjdę się trochę przejść i spróbuję o tym nie myśleć przez jakiś czas.
To wcale nie takie łatwe przestać o czymś myśleć. Bańki. Może rechotek był gdzieś niedaleko.
Cześć, Betsy. Cześć, Steve.
Dzień dobry.
Betsy umiała puszczać bańki, ale nie była zieloną żabką.
Fryga! Hej, George, chodź mi pomóż.
Tak, pomóż Steve'owi. On ma mydło i wodę, i bańki, i mydło.
Super, możesz na przykład puszczać bańki, żeby przyciągnąć klientów.
George uznał, że trójkątny przyrząd był zepsuty. Ale kwadratowy na pewno się sprawdzi.
Na początku też byłam trochę zawiedziona.
Nieważne, którego przyrządu użyjesz, zawsze wychodzą okrągłe.
Z każdą mydlaną bańką George bardziej tęsknił za rechotkiem.
Fryga! Gdzieś ty się tak ubrudziła? Hej, George, chodź mi pomóż. Umyjesz piłkę Frygi?
A może przy okazji sam się trochę opluskasz?
No przecież był park i błoto i fryga.
Och, nie, nie, ona jest cała w błocie.
George, zaczekaj! Dobra, spotkamy się w domu! A. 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 Ledwo zipie. A, a po co ten cały wyścig? George, czy, czy ja dobrze widzę? No super, to wspaniale. Ja... Y, y, rety, naprawdę nic z tego nie rozumiem.